Już po raz czwarty K T S Enea Siarkopol Tarnobrzeg zaprosił do udziału w mikołajkowym rodzinnym turnieju tenisa stołowego. Patronem tych zawodów od bieżącego roku jest zmarły pięć lat temu wieloletni prezes klubu Roman Kulczycki.
Wreszcie sfinalizowaliśmy sobie tą wcześniej jeszcze myśl, by, by poświęcić tą edycję i następne w świętej pamięci Romanowi Kulczyckiemu, wspaniałemu szefowi i działaczowi tenisa stołowego. No i będziemy to tak dalej trzymać. No.
Od pierwszej edycji turniej cieszył się dużym zainteresowaniem, a frekwencja rosła z roku na rok. Nieszablonowa formuła zawodów, w której dzieci rywalizują w zespole z rodzicem lub innym opiekunem, sprawiła, że w bieżącej edycji wystartowała rekordowa liczba zespołów.
Taki był pomysł, żeby, żeby dzieci po prostu zintegrować z rodzicami, żeby ten rodzic wiedział, co to dziecko, jeżeli chodzi na trening, to co to znaczy ten trening. Także po to też chcemy, żeby rodzice też się pobawili.
Uczestników mamy z Sanoka, z Łętowni, z Tyczyna, z Korzeniowa, ze Świniar, Wólki Puławskiej. No, przekrój całego województwa podkarpackiego i jedna osoba z województwa świętokrzyskiego ze Świniar. Także tylko przyklasnąć takiemu podejściu. Co istotne również, że w grupie młodych, czyli klasa jeden cztery, praktycznie dominowały dzieci ze szkoły podstawowej numer dziesięć, czyli szkoły, którą obejmujemy patronatem przez naszą, naszą sekcję. To zdecydowana większość. Natomiast grupa właśnie cztery osiem to już są pomieszane różne środowiska.
Turniej przeprowadzony został zgodnie z przepisami gry w tenisa stołowego. Na jeden mecz składały się dwa pojedynki, wygrane do trzech setów pomiędzy dziećmi oraz dorosłymi. W przypadku remisu po jeden o zwycięstwie decydowała gra deblowa. W młodszej kategorii wygrała drużyna Piotr i Krzysztof Harajda z S K T S Sanok, która w finale pokonała Karolinę i Marcina Czechów z K T S Tarnobrzeg.
Piotruś trochę nieśmiały jest, ale podoba mi się to, że tutaj właśnie sam jest panem swojego losu i jak y, ćwiczy, to potem po jakimś czasie są jakieś efekty i y, no też y, pozwalamy mu, bo niektórzy rodzice niestety nie pozwalają grać w tenisa stołowego dzieciom, bo gra w piłkę nożną i już tenisa stołowego to nie za bardzo, a, a dzieciom trzeba umożliwić y, spróbowanie wszystkiego, co się da i on, tłumaczę mu, on nie musi być tenisistą stołowym, y, może być koszykarzem, w ogóle nie musi być sportowcem, ale żeby miał przyjemność z tego, bo jak dziecko ma przyjemność z tego, co robi, no to jest y, trzy razy więcej. Jak gramy w parze, w debla, to ja psuję piłkę, bo czuję, czuję presję, tego młodego człowieka. Ale na szczęście dzisiaj wygraliśmy wszystkie pojedynki i no nie musieliśmy grać debla.
W starszej kategorii równych sobie nie mieli Wojciech i Jacek Flaumentach z Fibrain A Z S Politechnika Rzeszów, którzy w meczu o pierwsze miejsce wygrali z parą Przemysław Przybysz i Grzegorz Sum z Puks Arka Łętownia.
No cóż, to jest tutaj to poziom amatorski. Tam Wojtek miał tylko jedną trudną grę, tą finałową, resztę to tak mu dość łagodnie poszło. Ja tam już ze względu na wiek już gram sobie w trzeciej lidze, a Wojtek, no, można powiedzieć, że dopiero zaczyna grać dość dobrze na poziomie ogólnopolskim.
Ostatnio na turnieju byłem y, piąty na młodzikach.
Starsza kategoria jego. Był piąt, piąty w kraju, a w Żakach jest pierwszy w rankingu ogólnopolskim.
Wszyscy uczestnicy turnieju otrzymali mikołajkowe upominki i dyplomy. Dla najlepszych przygotowano dodatkowo nagrody rzeczowe i puchary. Jeszcze w tym roku K T S Enea Siarkopol zaprasza do rywalizacji przy stołach osoby dorosłe. W sobotę szesnastego grudnia w tarnobrzeskiej hali Mosir odbędzie się bowiem druga edycja świątecznego turnieju w tenisa stołowego.
szesnastego grudnia zapraszamy wszystkich, którzy ukończyli osiemnaście lat życia i nie grają w ligach, od drugiej ligi wzwyż nie dopuszczamy. Chcemy, żeby to był w dalszym ciągu turniej dla amatorów, żeby nie było takiej sytuacji, że na przykład przyjedzie z Superligi, wygra, i, a pozostali stoją i patrzą. Więc zależy nam na tym, żeby to była następna zabawa, żeby po prostu wszyscy pograli. Będzie podział na kategorie kobiet i mężczyzn. Liczymy na to, że panie się znajdą. W tamtym roku było ich chyba cztery, więc mam cichą nadzieję, że w tym roku może będzie ich więcej.
Zgłoszenia do turnieju przyjmowane są do czwartku czternastego grudnia drogą elektroniczną na adres barbara podkreślnik t s dwadzieścia cztery małpa w p kropka p l lub telefonicznie pod numerem pięćset czternaście siedemset sto dwadzieścia sześć.